Siemanko mordeczki, ja jestem Justin Master, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku yy, nagrywam walkę z robotami, jest mistrzowski, próbuję przejść mistrzowskiego. Nie ma żadną, tym razem żadnego teamu, może Zaku dojdzie. Zobaczymy. Dojdzie czy nie? No raczej nie dojdzie, dobra. No gramy, nie? Na pierwszy rzut wzięła Leona. Zobaczę, czy dobrze mi wyjdzie z Leonem. W ogóle nigdy nie pomyślałem, że wziąć sobie tutaj Leona. Ale jakiś kolega też sobie pomyślał, by wziąć sobie Leonka. Okej. Okay. Ja, podwójne Leony, nie? Okej. I tutaj może być chyba Furia będzie miał, nie? Furia chyba będzie miał, dokładniej. No dostaje na całkiem fajne obrażenia, zaraz będzie niż dziesięć procent zjechanemu. Więc subcio. Wziąłem Leona tego, że pomyślałem, że on jest szybki, no i... No i dobre na to obrażenia ma, nie? To tam.
Babcia. Kto tam? Hipopotam.
Dobra. Babciuńka moja przyszła.
No. Woda.
Dobra, trochę jeden padł, trochę lipa.
Do kogo miałam zadzwonić?
Hmm.
Coś.
Halincia na odcinku. <laughs>
Co ty?
No. O, ten, kurde, dobra, uciekam. A robot mnie widzi, kiedy jestem niewidzialny? Ej, nie widzi mnie, kiedy nie jestem niewidzialny. Ej, to jest plus. Albo widzi tylko, no. Sitan. Dobra. El Primo, zaraz padniesz. Dobra. Jeden minus jest taki, że no. Ma mało H P. Leo ma mało H P. No jak mnie trafił? Dobra. Porobiony nasz Leon, no chyba, że ucieknie. No czemu, czemu on stał? Czemu on stał? Mógł po prostu... Dobra. No niechcący dwo... No, chcący albo niechcący dwa Leony były, więc lipa. Najlepszy team to byłaby Pam, właśnie El Primo i taki El... Ja wziął Leonka. Także dobrze obija Kolcik. Kolcik też jest dobry ten tryb. No okej, no zobaczmy, jak nam pójdzie.
Dobra, widzę trzy procent już ma. cztery, pięć, sześć.
Ale na dworze ciepło się robi od razu. Idź sobie trochę na rower.
No, potem pójdę.
No halo, Zosiu. No nic się nie stało, nie dzwonisz, nie wiem, co się dzieje.
X D.
Co to?
X D. Dobra.
Ewa.
Dawaj, chodź, chodź, dobrze. To są czyszczonki.
Aha.
No, w tyle czasu na dobre obrażeńka dostał. Moim zdaniem. O, jeszcze szelka przeszła.
No, no.
Okej.
No, no to nie mogłaś jakiegoś dziadka wziąć, kogoś, jakichś pijaków wziąć?
Dobra. <laughs> Osi ten. Dobra, uciekam.
Ewa.
On mnie nie widzi, kurde. Dobra, idę do innego pokoju. Hanicia, nie przeszkadzam. Jesteśmy w innym pokoju teraz. Dobra. Dobra. Poszło. Kto ze mną jest? Jessica ze mną jest, czy kto? Szelka. No Szelka spoko jest. Dobra, ze mną możesz iść. Dobrze. No dawaj, Jessica, musisz przyjść. No. Sorry, mnie nie ma. <laughs> Musi ty. Dobra, dostał całkiem fajna obrażenka. A, czyli mistrzowski to jest tylko to, że ma tą bombę. Potem będzie jeszcze z furią będzie miał furię. A furia jest taka wkurzająca, czyli złoty będzie potem, nie? O jest. No. Okej. Najlepiej byłoby mieć swojego teama. Jeszcze Mortis jest dobry na ten tryb ogólnie, nie? pięćset H P. Leczonko ultimate. Dobra, siema. Dobra, dzięki. Dobra, a to zadaje ogromne obrażenia ogólnie, nie? A cię to trafi. No.
Przeżyłem. No nie, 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 nie. Kurde, trafił mnie. Dobra. Kurde, te fotele jakie twarde, niedobre są na tym pokoju. <laughs> Na dziesięć sekund ma spokoju, nie? To wróć i nawalaj się z nimi. Dobra, jestem morda. No dostał trzy strzałki w mordę. Jestem ostatni, więc dobra, sobie ucieknę. Dobra. Dobra, jeden wrócił. Już pyk, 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 pyk. Kurde, bomba wybuchła, szelka wyszła z bomby. <laughs> Conquest ma teraz dwadzieścia pięć H P. Siema. No, przebiegł mnie. Nie miałem co zrobić. Gdzie jest Jessica w ogóle? Chyba Jessica odciąga wszystkie roboty. O kurde. Pff. Dobra. Teraz lecę po Jessica. Do Jessiki. O nie, dobra, Jessica nie żyje. Ości, te roboty są już czerwone. Dobra, jak teraz będę miał superka, nie mogę jej zmarnować, nie? Superka będzie do uciekania. Dobra, dwanaście procent tylko, nie? Nie wiem, czy nie. Jak mnie widział? Dobra, jest już ostatni kola, musi przeżyć to. O kurde, jakie to ciężkie. Dostanie to. Dawaj superkę. Ja przeżyłam! Dobra, kurde! Lecimy z tematem. Nie. Dobra, żyję. Okej.
Zginąłem. Dobra, koniec. Daj. Super kafalną. Kurde! trzy procent nie. Dobra. Leoś nie jest jednak taki dobry. Ale całkiem dobrze sobie radzi, nie? Dla, całkiem dobrze sobie radzi. Hmm. To będę sobie kolciksa. Kolcik zawsze dobry. Kurde, prawie było tak mocno bity. trzy sekundy brakowało. trzy procent, nie? Penny i to ja pierniczek i team najlepszy normalnie chyba. No lepszego teamu nie mogłem mieć. Tak szczerze mówiąc, chciałbym lepszy team. Jeszcze nie trafiłem superką. O kurde, teraz obiłem. Okej. A pięćdziesiąt sekund ten będzie zły i będzie ciężko. Czemu tam tak pokazała się tak szczelość? O kurde! Kurde, jak przyleciał. No nie, do dwudziestu czterech sekundy będzie zły. Okej, ja sobie uciekam, jolo. Jolo, trzeba na wszystko. Po prostu uciekam po prostu od niego i po prostu może walił. O Jezu, jest super. Jaki wielki się zrobił. Kurde, zabił nam tą. O, ten. Dostałem serię na ryj, jolo. Chty. Niech trafi. Wieżyczka Penny w ogóle nic nie robi. To już koniec na sześćdziesięciu pięciu procentach. A tak szczerze to nie wygramy. Nie damy rady wygrać takim teamem. Słaby team jest. Ach.
Ajajajaj, nam biją. Hmm, kogo mógłbym sobie wziąć? A osiem bit jest dobra, ale za wolne będzie. Hmm. O, Frankenstein. Czemu nie? La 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 la. Kurde, nikt nie chce grać.
Co?
Alinciuś.
Co?
Nic. O, teraz dobry team, kurde. Superowy film. Taki team. Już mówiliśmy cztery procent? osiem już? No to nieźle. No i tutaj się znają, kurde, nie? Dobra. Napadłem. Oh shit.
Boże ja, Boże mama, budzie ja, budzie tata, budu ja, budu słońce, Ryszard.
Nice. Okej, refill. O kurde, tysiąc dwieście straciłem. Dobra, idę pomagać Coltowi. Pyk, pyk, pyk. Dostał. O, jest zły. Co, za dużo ci obiłem. No.
Ajajaj. Kurde się, że podejdziesz. Czy cię mam na hita? Okej. Ojej, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kurde. Była szansa. Kolcik pada. Pam zostaje sama. No właśnie jeszcze trzynaście sekund. jedenaście, dziesięć. Przeżyję teraz spokojnie, jolo. Na sto procent teraz. A! X D. Aaaa! Ten. No cztery szoty, kurde. Dwa, pięć, trzy tysiące mnie walnął. Nie. Jolo. Dobra. Wstrzymaj się, kurde, z tymi rzeczami. Aha, jeden za dużo, jeden za dużo walnąłem. Weź się zatrzymaj. Że nie nieudane gracz w trybie offline. Dobra. Na spokojnie, trzydzieści procent mu zostało. No weź, naprawdę. No. Idę do ciebie, idę do ciebie, cię sklepie. tysiąc trzysta. Kurde. A, dobra, ci na. Lecę do ciebie. O nie. Oj, dobra. Wypadł. Okej. A spokojnie, dam radę. Dobra, to trzeba spalić go. Dostałem dwa tysiące osiemset. Trzymam się. O kurde, już są czerwoni.
No, pyk. Nie. Dobra. Obroniony. O, site nieobroniony. sześćset A P O. Super. Musisz przeżyć, Kolciks, bo ona może zginąć teraz. No, Kolcik nie przeżyje. Ona też nie. Chodź. No nie, nie myślę, że się uratuje w tyle sekund. Jak w pięć sekund teraz przeżyję, to co nie wiem, co zrobię. Sekundeczka brakowała! Sekundeczka! Idealny team był. A nie, kurde no. Nie wiem, kogo ich wziąć. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, więc się.